Pomimo iż świat malarstwa obfituje w niezwykłe dzieła sztuki, to żadne z nich nie jest bardziej znane niż Mona Lisa stworzona przez Leonarda da Vinci blisko 500 lat temu. W dzisiejszym nagraniu spróbujemy zgłębić wszystkie jej tajemnice, poczynając od jej wpływu na sztukę poprzez pochodzenie i tajemnicę słynnego uśmiechu. Mona Lisa jest arcydziełem włoskiego okresu renesansu, którego ramy czasowe nie są sztywno określone, ale możemy przyjąć, iż rozpoczął się w połowie XV wieku i skończył w 1527 roku, przynajmniej we Włoszech. Dzieło to daje nam wgląd w czas, w którym zostało stworzone. XVI wiek był czasem odrodzenia intelektualnego i artystycznego w Europie. Odrodzenie to było swego rodzaju pragnieniem ponownego połączenia się z ideałami antyku pochodzącymi ze starożytnego świata. Jednocześnie wraz z kolejnymi odkryciami geograficznymi oraz ekspansją handlową skutkującą wymianą kulturową, świat stawał się coraz bardziej otwarty i połączony. Florencja, w której Leonardo da Vinci mieszkał i pracował w tym czasie, była epicentrum innowacji i kreatywności, szczególnie w sztuce. To tam powstały nowe techniki malarstwa, trendy w rzeźbie czy myśleniu o sztuce jako takiej. W czasie renesansu, mniej więcej w okresie, kiedy Da Vinci namalował Monalizę, znaczna część dzieł powstających w pracowniach malarskich była skupiona na tematyce religijnej. Działo się tak za sprawą wpływu Kościoła, który zamawiał ogromne ilości dzieł sztuki, a ich zadaniem było zdobić powstające kościoły i bazyliki. Namalowanie portretu żony bogatego kupca było odejściem od pewnych norm, którymi cechowała się epoka. Wracając do wspomnianego przeze mnie rozwoju technik malarskich, to renesans odnotował ogromne zainteresowanie zasadami matematycznymi czy optycznymi i wykorzystywał właściwości pozwalające oszukać ludzkie oko, które pozwalały osiągnąć inny poziom realizmu w malowaniu postaci czy perspektywy. Mistrzem tych technik był oczywiście Leonardo da Vinci, który potrafił tworzyć wrażenie trójwymiarowości i głębi na płaskiej powierzchni. Wybitnym przykładem iluzorycznych sztuczek mistrza jest właśnie Mona Lisa. Choć do dziś nie ma zgodności co do tego, kim była i istnieje wiele teorii na temat jej pochodzenia, to uznaje się, iż za modelkę posłużyła Lisa Gherardini, żona florenckiego kupca Francesco del Giocondo. Liza urodziła się 15 czerwca 1479 roku we Florencji w zamożnej rodzinie. W wieku 16 lat wyszła za mąż za Francesco, z którym miała pięcioro dzieci. Dożyła 63 lat, co było dość sędziwym wiekiem jak na standardy epoki i zmarła w 1542 roku.
Pomimo iż została uwieczniona na wieki, to niewiele wiadomo o jej osobowości ani związku z mężem. Namalowanie portretu zostało zlecone właśnie przez niego. Była to dość częsta praktyka mająca tak naprawdę pokazać jego bogactwo, gdyż mało kto mógł sobie pozwolić na własny portret. Uważa się, że Leonardo da Vinci pracował nad portretem Lizy przez kilka lat. Jak już wspomniałem, tworząc obraz, Leonardo da Vinci wykorzystał szereg innowacji technologicznych, aby móc spełnić swoją wizję portretu. Być może eksperymentowanie z technikami spowodowało, iż obraz powstawał stosunkowo długo. Jedną z najważniejszych innowacji było użycie sfumato, techniki polegającej na rozmyciu i zmiękczeniu krawędzi obrazu, aby nadać mu mglistą, senną jakość. Aby osiągnąć ten efekt, mistrz użył kilku cienkich warstw farby olejnej i zmieszał je, aby stworzyć poczucie głębi i realizmu w postaci. Inną kluczową technologią, której używał Da Vinci, była perspektywa liniowa, która była przełomowa w swoim czasie i do dziś taka pozostaje. Technika ta polegała na wykorzystaniu matematyki i geometrii do stworzenia poczucia głębi i odległości na dwuwymiarowej powierzchni. Da Vinci zastosował je, aby stworzyć wrażenie, że Liza znajduje się w pomieszczeniu z oknem. Oczywiście techniki te nie były jedynymi, którymi używał Da Vinci podczas malowania Monalizy. Wykorzystał również swoje umiejętności obserwacji i artystyczną intuicję, aby stworzyć mistrzowski portret. Podczas gdy technologia rozwijała się przez wieki, Mona Lisa pozostaje świadectwem innowacyjnego i artystycznego ducha Leonardo da Vinci. Co ciekawe, renesans spojrzał na człowieka również od strony jego emocjonalności i złożoności psychologicznej. Portrety pochodzące z poprzednich epok są wyjątkowo stoickie i pozbawione emocji. Mona Lisa była swego rodzaju przełomem. Leonardo da Vinci pokazał ją od pogodnej i tajemniczej strony, która do dziś nie przestaje fascynować. Użycie farby olejnej, która została spopularyzowana w okresie renesansu, dała artystom znacznie więcej możliwości w pracy nad fakturą i kolorem. Da Vinci był jednym z pionierów użycia tych farb w tworzeniu miękkiej, gładkiej tekstury na powierzchni płótna. Wśród wielu teorii mówiących o pochodzeniu Monalizy nie brakuje tych, które mówią, iż jest nią sam Da Vinci, który miał wykorzystać własne rysy twarzy. Inne mówią, iż portretowi twarzy użyczył jeden z jego uczniów bądź kochanek. Kompozycja obrazu była analizowana i interpretowana na niezliczone sposoby na przestrzeni lat. Niektórzy uważają, że jest ona świadectwem wiedzy Da Vinci w zakresie matematyki i geometrii, podczas gdy inni twierdzą, że reprezentuje coś znacznie głębszego i duchowego. Jedną z interpretacji kompozycji obrazu jest to, że Lisa Gherardini znajduje się w środku obrazu z horyzontem na poziomie oczu. Tworzy to zrównoważoną i pogodną kompozycję, która przyciąga uwagę widza na wyrazistym i enigmatycznym uśmiechu Lizy.
To tak jakby cały świat skupił się wokół niej, czyniąc z niej niejako klucz do odkrycia tajemnic wszechświata. Tajemnice jej uśmiechu od lat badają historycy sztuki, badacze i uczeni, którzy w większości zgodnie przyznają, że stoi za nim wspomniana przeze mnie technika sfumato, która tworzy unikalny wyraz twarzy. Technika ta wykorzystuje subtelne gradacje światła i cienia, które tworzą miękki, tajemniczy efekt. Ta technika daje Mona Lizie jej tajemniczy uśmiech, ponieważ tworzy iluzję ruchu i emocji w jej ekspresji. Inne teorie sugerują, że uśmiech Mona Lizy może być wynikiem wykorzystania przez Leonardo da Vinci złudzeń optycznych lub jego wiedzy na temat anatomii człowieka. Niezależnie od przypadku, jasne jest, że Leonardo był w stanie uchwycić coś wyjątkowego w swoim obrazie, który od wieków urzeka widzów. Znaczenie Mona Lizy wykracza poza historię sztuki, w trakcie wieków stała się symbolem wielu ruchów kulturowych, została użyta m.in. jako symbol feminizmu. Niektóre feministki twierdziły, że jej enigmatyczna ekspresja odzwierciedla kobiecą władzę i autonomię. Obraz stał się integralną częścią tożsamości Luwru, gdzie jest eksponowany od czasu jego nabycia przez Franciszka I w 1519 roku. Jest to jeden z najczęściej odwiedzanych obrazów w kolekcji, przyciągający miliony odwiedzających każdego roku z całego świata. Obraz zyskał znaczną sławę po tym, jak został skradziony 21 sierpnia 1911 roku przez Włocha o nazwisku Vincenzo Peruggia. Peruggia skradł obraz, aby zwrócić go Włochom, gdyż wierzył, że należy do jego ojczystego kraju. Kradzież i późniejsza uwaga mediów wywindowała obraz do legendarnego statusu, a jego wartość gwałtownie wzrosła. Mona Lisa jest niewątpliwie jednym z najcenniejszych dzieł sztuki w historii, zarówno pod względem wartości materialnej, jak i znaczenia w historii sztuki. Wpływ obrazu możemy zobaczyć w pracach niezliczonych artystów, którzy studiowali go i podziwiali przez wieki.